Pan Tadeusz po śmierci mamy znalazł się w naprawdę trudnej sytuacji, gdzie wyjście po zakupy jest dla niego niemożliwością.
Dla mnie jest ciężko daleko gdzieś iść. Po, po udarze, bo ja całkowicie jestem też po udarze, nie?
Nie ma dostępu do bieżącej wody, nie ma łazienki, nie ma gazu. Ogrzewany jest jeszcze piecem starego typu, kaflowym, gotuje na nim. Obecnie utrzymuje się jedynie z zasiłków socjalnych, to jest około osiemset złotych na miesiąc.
Lekarstwa, wszystko, to, to wszystko kosztuje, a, a przecież nikt mnie tak nie sfinansuje, bo kto mnie sfinansuje? Jestem sam. No w tej chwili nikt mnie nie odwiedza. No.
Cierpi na cukrzycę, został mu obcięty paluch, rany się przez cukrzycę ciężko goją, ledwo się porusza. Sam by sobie bez tej pomocy nie poradził.
Podobają się panu?
Super. Właśnie takie coś. Bardzo. I z całego serca dziękuję serdecznie i uszczęśliwiony jestem, niesamowicie jestem zadowolony. Wszyściusieńko mi się przyda.